Zadam Wam 11 pytań. To są pytania do Was, ok? Na początku ja Wam zadam te pytania, potem my sobie omówimy, zinterpretujemy te pytania, na samym końcu zastanowimy się, co z tym konkretnie zrobić, ok? 11 pytań do Was. Na każde pytanie będziecie mieli mniej więcej 30 sekund. Ja na początku zadaję pytanie, prosiłbym, żebyście odpowiadali sobie w ciszy do swojego ducha. 30 sekund na odpowiedź. Ja na początku daję ciszę, żeby nic nie sugerować, a potem coś tam dodam od siebie, no nie? Jakoś tak, żeby Was troszeczkę naprowadzić bardziej na odpowiedź na to pytanie. Nie na każde pytanie będziecie musieli zawsze znać odpowiedź. Co więcej, powiem tak, jak będziecie w stanie znać odpowiedź na 2-3 pytania, to jest naprawdę bardzo dobrze. 2-3 pytania. Niektóre z tych pytań są trudne, niektóre z nich mogą być enigmatyczne, niektóre mogą wymagać od Was jakichś podstaw, załóżmy z wiedzy, z psychologii albo z czegoś innego. Niemniej jednak musicie wiedzieć, że 2-3 pytania jest naprawdę super. I skupcie się na sobie, na swoim własnym wnętrzu, bo często ta pierwsza odpowiedź jest zawsze najlepsza. Niekoniecznie, tak? Ale czasami się zdarza takie, że palniecie, że tak powiem, coś i jest takie nie, nie, w sumie jednak nie, ale z drugiej strony jak przemyślicie ten temat, to może się okazać, że tak jest. I jeśli nie znajdziecie odpowiedzi od razu, no to będziecie mieli nad czym pracować. Wykład będzie do obejrzenia na YouTubie, więc będziecie mogli sobie do niego wrócić w każdej chwili i ewentualnie jeszcze raz odpowiedzieć na te pytania. Dobra, jesteście gotowi? No. <laughs> Nikt nic nie mówi. Dobra, no to słuchajcie, 3, 2, 1, lecimy z pierwszym pytaniem. Ja będę je też czytał i one też będą oddzielone jedno od drugiego, więc uwaga. Pierwsze pytanie. Gdybyś miał nieograniczone ilości gotówki, co byś zrobił? Gdybyście mieli takie ilości gotówki, jakby kupiliście wszystko, co chcieliście kupić. Dom, samochód, jaki chcecie. Ile domów macie, tyle chcecie. Znaczy, ile chcecie, tyle macie. Dobra. Jeżeli już dobrnęliście do tego momentu, w którym zastanawiacie się, jaki by to miało wpływ na inflację, to znaczy, że czas na drugie pytanie. Uwaga, lecimy z drugim pytaniem. Bum. Jakie silne doświadczenie całkowicie zmieniło Twoje życie? Czy jest coś w Waszym życiu, co tak obróciło je o 180 stopni? Lub jak niektórzy wolą o 360. Brak takiego doświadczenia też jest swego rodzaju doświadczeniem. Ok, mamy. Kolejne pytanie, moi drodzy. Uwaga. Czego według Ciebie potrzebują teraz ludzie i świat?
Możecie to widzieć jako całość, że jedna potrzeba dla ludzi i dla świata, albo na przykład jedna potrzeba dla ludzi i zupełnie inna dla świata. Dobra, kolejne pytanie. Jaki jest typ budowy Twojego ciała? Co możecie powiedzieć o swoim ciele? Konkretnie. To jest trudne pytanie, tak? Bo trzeba się też znać na tych typach ciała, ale co możecie już teraz powiedzieć o swoim ciele? Co lubicie jeść, co lubicie trenować, jak się regenerujecie najlepiej? Uwaga, lecimy kolejne pytanie. Jaka jest Twoja ulubiona zabawa z dzieciństwa? Co uwielbialiście robić jako dzieci? Niekoniecznie musi być jedna, może być ich kilka, ale może być jakaś taka jedna wiodąca. Dobra, lecimy. Uwaga. Jaka jest według Ciebie najlepsza metafora określająca życie? Jaka jest według Ciebie najlepsza metafora określająca życie? Najlepiej jednym słowem. Życie to, albo jakimś jednym zwrotem. Na przykład życie to teatr. Albo życie to gra. Albo wojna. Albo ciąg przyczynowo-skutkowy. Życie to. Kolejne pytanie. Uwaga. Co możesz powiedzieć o typie swojej osobowości? Jakim jesteś? Jakim typem człowieka jesteś? Okay, znamy introwertyków, ekstrawertyków. Coś więcej? Moi drodzy, kolejne pytanie. To będzie trudne. Co robiłeś przez ostatnie pół roku, co sprawiało ci ogromną frajdę i satysfakcję? Ostatnie pół roku. Wracacie do domu i myślicie sobie, o ja, ale fajnie, że... Albo już nie mogę się doczekać kiedy. No i uwaga, kolejne pytanie. Co możesz powiedzieć o typie swojej intelektualności? Jaki rodzaj umysłu reprezentujecie? Na pewno znamy ten umysł humanistyczny, umysł ścisły, a może coś innego?
No i lecimy dalej. To bardzo fajne pytanie, ale często pytanie, które może zadać nam kolejne pytanie, bo to jest tak, wiecie, podchwytliwe czasami bywa wśród niektórych osób. Ale okej, lecimy, uwaga. Jakie masz hobby? Czym się interesujecie? Na co lubicie wydawać, spędzać, na czym spędzać swój wolny czas? Myślę, że okej. No i kolejne pytanie. To będzie pytanie może nie tyle co trudne, ale wymagające. Uwaga. Gdybyś mógł pozostawić coś światu po sobie, w jakiej formie by to było? Jest to pytanie wymagające z tego względu, że ono warunkuje to, że jesteśmy w stanie zdefiniować coś, co jesteśmy w stanie pozostawić, prawda? No ale dobra, załóżmy, że coś takiego jest i czy by to była, no nie wiem, książka, album muzyczny, film, opowieść. No i to by było 11 pytań, ale ja nie byłem sobą, gdybym nie rzucił bonusa. I ten bonus jest naprawdę prawdziwą kosą, więc zapnijcie pasy. Uwaga, za co jesteś gotów poświęcić swoje życie? A, kolega aż się kręci po prostu na tym <laughs> krzesełku. Dobrze, słuchajcie, gratulacje. Gratulacje dla wszystkich osób, które były w stanie odpowiedzieć na chociaż te 2, 3 pytania. Jeśli reszta jest dla Was znakiem zapytania, to tak jak mówiłem, macie nad czym pracować. Nie przejmujcie się również absolutnie tym, jeśli nie będziecie znali odpowiedzi na jakiekolwiek z tych pytań. No takie jest życie, że trzeba się rozwijać, trzeba kontynuować swoje działania i w trakcie zresztą będziemy sobie zbierać te pewne komponenty, interpretować je i wdrażać w życie. I teraz, skoro mamy te pytania, skoro zadaliśmy sobie te pytania, to warto je zinterpretować, aby potem powiedzieć, co z tymi interpretacjami konkretnie zrobić. Otóż, widzicie, źródłem rozwiązań akurat, dla tego, o czym mówiliśmy, w moim przypadku jest internet. Mawia się, że internet to jest samo zło. Ale czy to jest samo zło? Ja uważam, że nie. Internet to narzędzie. Jeden dostanie nóż i zrobi komuś krzywdę, drugi weźmie nóż i zrobi wspaniały obiad. Ja na przykład swój czas bardzo lubię spędzać na takim portalu ze śmiesznymi obrazkami. Tam też marnuję swoje cenne godziny, ale również na innych portalach udaje mi się znajdywać ciekawe obrazki, ciekawe teksty, ciekawe inspiracje. I znalazłem taką jedną fajną inspirację w sieci na takim serwisie 9gag, która pozwoliła mi poukładać pewne kwestie związane z tymi pytaniami w całość. I tak wyglądała właśnie ta grafika. To są takie cztery koła, które się przecinają ze sobą. Pierwsze koło to jest You love it, czyli kochasz to. Kolejne koło to jest The world needs it, czyli świat tego potrzebuje. Masz za to płacone i na samym końcu jesteś w tym dobry. I ta grafika sprawiła, że ja tak zaskoczyłem, pomyślałem, aha, więc wiem, w którą stronę mogę ze swoją interpretacją zmierzać i efektem tego Jest właśnie coś, co nazywam kołem życia. To jest taki model, który ja stworzyłem. I on zakłada, to są właśnie w tym kole znajdują się odpowiedzi na wasze pytania. Więc przypatrzmy się bliżej, co my tutaj konkretnie mamy. Najpierw, jaki jest typ budowy ciała? Dlaczego w ogóle to pytanie jest ważne? Widzicie, ono jest ważne z tego względu, że jeżeli nie będziecie znać budowy swojego ciała, właściwości tego, jak wasze ciało jest zbudowane, to nie będziecie wiedzieć, jak dbać o swoją dietę, jaka dieta jest dla was najlepsza, jaki wysiłek fizyczny dla was jest najlepszy. Ja na przykład żyłem bardzo długo w przekonaniu, że powinienem biegać, jeździć na rowerze, uprawiać sporty dystansowe, podczas gdy się okazuje, bardzo dobrze się realizuje w sportach siłowych. I widzicie, tu już jest ten jakby rozdźwięk, tak? Jedna rzecz, która jest reklamowana, a druga rzecz, która się działa we mnie i która pozwoliła mi i pozwala mi teraz realizować siebie też sportowo. No i na samym końcu regeneracja. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jeśli będziecie mieli zaburzone ciało, to w konsekwencji zaburzycie gospodarkę hormonalną w swoim organizmie. Myślę, że każdy z nas kojarzy, jak to jest być złym, kiedy się nie zje. I myślę, że każdy z nas kojarzy, jakiego potrafimy złapać doła, jak na przykład siedzimy cały dzień zamknięci w pomieszczeniu, jest zachmurzone niebo i nie dociera do nas żaden promyczek słońca. Umysł nam wtedy tak nie funkcjonuje, mamy zaburzoną gospodarkę hormonalną i wtedy nie jesteśmy w stanie realizować swoich emocji w sposób prawidłowy, no i postrzeganie tego świata też jest zaburzone, więc musimy znać swoje ciało właśnie po to, żeby lepiej się realizować, żeby lepiej funkcjonować jako człowiek. Kolejne pytanie, no to jest właśnie to pytanie związane z naszym, powiedzmy, tym sercem, tak nazwijmy to umownie, jaki jest typ naszej osobowości. Dla takiego uproszczenia przy tym pytaniu powiedziałbym, że zastanówcie się nad tym, jaki macie temperament. Generalizując, można powiedzieć, że temperament to jest zdolność do rozpędzania i hamowania swoich emocji. Czyli tutaj znowu, jak mieliśmy te wchodzenie w rytuał, tak? Te sposoby wejścia w rytuał, to zastanówcie się, czy macie taki temperament, który szybko się rozpędza, jeżeli chodzi o emocje? Na przykład, nie wiem, idziecie na koncert albo do jakiegoś klubu i czy macie tak, że jak się tylko zaczyna impreza, to wy też od razu już wpadacie, już tańczycie i w ogóle już jest ekstra? Czy na przykład potrzebujecie tak, nie wiem, z godziny, żeby tam sobie, wiecie, postać trochę przy tym oknie, potem trochę bliżej ludzi i po godzinie gdzieś tam może nieskromnie tańczycie z innymi, czy coś takiego. Czy jesteście w stanie szybko się zaangażować, trwać i potem na przykład szybko zgasić, tak? Bo mamy właśnie takie typy. Możemy szybko w te emocje wchodzić albo powoli, no i możemy szybko je wygaszać albo wygaszać je powoli. Więc zastanówcie się nad tym właśnie, jaki macie temperament. To wam pozwoli odkryć siebie i sami się dowiecie, w których na przykład sytuacjach zawodowych będziecie lepiej się spełniać. Umysł. Jaki macie typ umysłu? Znamy na pewno intelektualność. Intelektualność, każdy powiedział, no to są umysły ścisłe i są umysły humanistyczne, dziękuję, Damian, możesz iść do domu. Otóż widzicie, tych typologii umysłów jest dużo więcej. Ja Wam zachęcam Was do tego, żebyście sobie wpisali takie hasło w Google, typologia osobowości Nosal. Nosal to jest człowiek, który, Polak notabene, który na podstawie typologii osobowości Junga, takiego też bardzo sławnego psychologa, Określił typy umysłu. I między innymi ja na przykład mogę sobie powiedzieć, że jestem umysłem teoretycznym. To, co ja bym chciał o sobie powiedzieć, to ja zawsze chciałem być taki analityczny. Ja chciałem być taką osobą, która można powiedzieć w cudzysłowie ma łeb jak sklep. Chciałem dużo wiedzieć, chciałem dużo pamiętać, ale po wielu latach mogę wam powiedzieć, że jestem bardziej kreatywny niż analityczny. Zastanówcie się, jakie macie wy typy umysłu. I to, co jeszcze warto wiedzieć, to to, że są osoby myślące punktowo i osoby myślące zakresowo. Osoba myśląca punktowo chce mieć konkret już od samego początku i potem ten konkret może rozwijać. Osoba myśląca zakresowo będzie miała zakresy jakieś i będzie potrzebowała dojść do jakichś konkretów. Przykład z prezentacją. Jesteście studentami Politechniki Łódzkiej. Wyobraźcie sobie, że macie dla osób w liceum jakimś ogólnokształcącym przygotować prezentację, która mówi o tym, jak to jest być studentem. Teraz osoba myśląca punktowa by powiedziała tak: o 5 punktów, 10 minut, dziękuję. Tak? Bo ma konkrety, nic więcej tej osoby nie interesuje. Za to jakbyśmy zadawali konkretnie dalej te pytania tej osobie, to z tych podpunktów mogłyby się one rozrastać, a więc ona by potrafiła poszerzać swój zakres. Za to osobie takiej, która myśli zakresowo, jakbyście powiedzieli, słuchaj, no jest do przygotowania prezentacja dla dzieciaków z jakiegoś tam liceum, gimnazjum czy coś takiego, prezentacja na temat tego, jak być studentem, masz pół godziny. Jest nagle 30 minut, nie wyrobię się, nie ma takiej szansy, żebym w ogóle się zmieścił w 30 minutach. Te osoby potrzebują właśnie zakresowo gdzieś zawężać do momentu konkretu. Ja mogę Wam o sobie powiedzieć, że jestem osobą myślącą zakresowo. Dlatego na przykład ćwiczę sobie prezentacje publiczne na czas, bo tak jak Wam mówiłem, w prezentacji w wersji reżyserskiej, że tak powiem, ten wykład trwa 120-130 minut. No nie mamy tyle czasu, więc nie ma opcji, żebyśmy zrobili tak długi wykład. Więc ja musiałem sobie zawężać, musiałem pewne rzeczy po prostu wyrzucać. Dalej. Kolejna rzecz. Ulubiona zabawa z dzieciństwa. Ulubiona zabawa z dzieciństwa to tutaj najlepiej określi to takie angielskie słowo, które brzmi framework, czyli taki sposób, w jaki my odnajdujemy się w świecie. Ja Wam powiem na swoim przykładzie, żeby Wam to lepiej zobrazować. Ja bardzo lubiłem klocki Lego. Uwielbiałem się bawić klockami Lego. Zresztą moja mama w ogóle bała się przez pewien okres swojego życia, że jestem dzieckiem autystycznym, dlatego, bo po prostu mogła mi wysypać klocki Lego, 6 godzin nie ma Damiana. Siedziałem, dubałem w tych klockach Lego, robiłem jakieś konstrukty i tak dalej. I to sprawia, że ja jako człowiek postrzegam świat, czyli ten framework mam taki, że dla mnie wszystko jest elementami, częściami grup, to można ze sobą łączyć, to można ze sobą mieszać i z tego mogą wychodzić jakieś określone fajne rzeczy. Czyli to jest sposób, jaki ramy świata, jaki ja będę postrzegał między innymi.
Dalej, silne doświadczenie życiowe to jest właśnie coś, co zmieniło Twoje życie. Ja mam kilka takich doświadczeń, bo nie musi być przecież jedno. To, o którym Wam będę chciał powiedzieć, to będzie na nie czas. Niemniej jednak to nie trudno jest zinterpretować to pytanie, jakie silne doświadczenie zmieniło Twoje życie. To jest coś, co jest Wam w stanie po prostu wywrócić świat do góry nogami. To jest bardzo fajne zawsze, a chociaż no nie zawsze jest bardzo, bardzo miłe, bo to są często bardzo smutne i przykre rzeczy. Kolejna rzecz, jakie masz hobby, no to to jest pytanie o nasze zainteresowania najzwyczajniej w świecie. Czym się interesujemy, do czego nas ciągnie, co lubimy, a czego nie, czego byśmy chcieli robić więcej. W ogóle swoją drogą, bardzo taka ciekawa rzecz, informacja ode mnie, bardzo warto mieć hobby. Dlaczego? Z tego względu, że im będziecie bardziej się rozwijać zawodowo, albo im będziecie się bardziej rozwijać gdzieś na polu swoich takich zainteresowań międzyludzkich, zawsze będziecie istnieć, w pewnych określonych układach społecznych. A układy społeczne będą wymagały od Was realizacji określonych celów, z którymi niekoniecznie musicie się zgadzać. Hobby to jest rzecz, którą możecie robić tak, jak Wy chcecie, swoim własnym tempem, tak jak Wy sobie życzycie. Nikt Wam się do tego nie wtrąca, robicie to tak, jak Wy chcecie to robić, a to w konsekwencji doprowadza do tego, że jesteście bardzo, ale to bardzo ustabilizowani psychicznie. Dlatego warto mieć hobby. Kolejna kwestia, jaka jest według Ciebie najlepsza metafora określająca życie? I tu mamy sposób postrzegania rzeczywistości. Jak Wy widzicie życie? Czy według Was życie to na przykład gra? Bo jeżeli to gra, to będziecie postrzegać siebie jako część jakiejś drużyny, innych jako też jakąś inną drużynę. To pytanie jest wtedy, czy to jest gra kooperatywna, czy to jest gra rywalizacyjna, czy to jest gra o sumie zerowej. Jeśli życie to teatr, to co to znaczy? To znaczy, że kim wy jesteście w tym teatrze. Albo życie to lekcja, życie to nauka. Co to znaczy konkretnie? To jest sposób, w jaki wy będziecie widzieć rzeczywistość społeczną. Jeżeli widzicie życie jako wojnę, no to będziecie widzieć ludzi jako swoich przeciwników, będziecie ich dzielić na to, czy na przykład to są wasi przyjaciele, czy to jest wasza ekipa, czy to są wasze ziomki, czy na przykład są to ludzie, którzy są przeciwko wam. Jeśli jest to coś twórczego, jeśli na przykład możecie powiedzieć, życie to sztuka, zobaczcie, jak to zmienia kompletnie to, co się tutaj dzieje, tak, w naszym życiu. Ostatnie rzeczy z tej takiej kwestii indywidualnej, to gdybyś miał nieograniczoną ilość gotówki, co byś zrobił? To jest pytanie dotyczące marzeń z głębi serca. To są jedne z tych rzeczy, które gdzieś tam omijamy, o których nie chcemy często mówić, które są zawalone gdzieś tam jakimiś innymi właśnie takimi kwestiami, gdzie my tam wrzucamy, że o, tu mam tyle do zrobienia, tu i takie rzeczy, tu takie, tu spotkanie z jedną osobą, tu z drugą, a to, co krzyczy z naszego wnętrza, to jest coś, co my zaczynamy ignorować. To pytanie jest w stanie wyłowić właśnie to, co w was krzyczy, w stanie wydobyć wasze marzenia z głębi serca. Co faktycznie wy jako ludzie chcielibyście. I tutaj należy być pozytywnie samolubnym. Chciałem, żebyście o tym wiedzieli. Czym jest różnica między pozytywnym samolubem a takim negatywnym samolubem?
Pozytywny samolub powie najpierw ja. A to oznacza, że są jakieś granice, że jeżeli ja osiągnę jakiś pułap swojego zadowolenia, to zakończę i będę w stanie na przykład poświęcić się innym osobom. Osoba, która jest negatywnym samolubem, powie, liczę się tylko ja. Znacie takich, znaczy no może niekoniecznie, ale są takie osoby, takie na przykład szefowie albo jakieś osoby, które właśnie są na wysokich stanowiskach i one mówią, no słuchajcie, bardzo mi przykro, ale pensji w tym miesiącu nie będzie, bo firma nie ma pieniędzy, tak, ale 5 domów, wakacje na Hawajach, i samochody i w ogóle, ale pieniędzy dla pracowników nie ma. Bo liczę się tylko ja, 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 ja. Będę chciał kumulować pieniądze, nie mam granicy, więc zawsze będę chciał więcej, więcej, patologia w postaci pieniądza i zero satysfakcji tak naprawdę z życia. I to są właśnie te marzenia z głębi serca. Co faktycznie wy chcecie zrobić? Czego tak naprawdę wy oczekujecie od życia? No i co robiłeś przez ostatnie pół roku, co sprawiało ci ogromną frajdę i satysfakcję? No to to jest pytanie dotyczące talentu. Pytanie niełatwe. Dlatego, bo bardzo często ludzie niestety mają tendencję do tego, żeby ignorować to, o czym pomyślą. Na przykład ktoś powiedział, przez ostatnie pół roku uwielbiam jak wracać do domu i zakładać słuchawki i słuchać muzyki. No i ktoś powiedział, nie, to nie jest talent, w ogóle to jest marnowanie swojego czasu. Nie wolno tak myśleć. Tak nam mówi system. Zwróćcie uwagę na to, że tak my istniejemy w takim systemie, który cały czas nas warunkuje, że mamy robić zawsze coś dla kogoś. Cały czas mamy robić coś dla kogoś. Powtarza nam się, wiesz, uczysz się dla siebie i tak dalej, ale prawda jest taka, że uczymy się, żeby zdobyć jakąś tam ocenę na klasówce, potem mamy zajęcia, jak robimy coś dla przełożonego, to robimy coś dla przełożonego, potem w konsekwencji robimy coś, żeby zaliczyć jakiś wykład. Bardzo mało rzeczy robimy dla siebie, aż doprowadzamy do momentu, że kiedy mamy faktycznie czas dla siebie i na przykład robimy coś, co my lubimy robić, to jest nagle takie, czuję się źle, powinienem robić coś ważnego. Co znaczy to ważne? Co to jest, co sprawia, że my chcemy się realizować? Co jest ważne dla nas? Nie dla innych, żeby zaspokajać ich potrzebę, ale dla nas. I talent to jest właśnie coś niesamowitego, bo wykorzystywanie talentu doprowadza do tego, że nie tylko nie tracicie energii życiowej, ale ją zyskujecie, bo talent generuje chęci do życia. Talent sprawia, że dobrostan się podnosi. I teraz, gdybyście połączyli te kwestie tutaj, wszystkie, to byście zdobyli coś takiego jak sens indywidualny. I gdybyście się zastanowili dalej, czego według Was potrzebują ludzie i świat, co takiego, tak, jest takiego, co według Was jest potrzebne? To są potrzeby ludzi i świata, które Wy uznajecie za słuszne. Według Was na przykład ludzie potrzebują teraz czegoś, a świat potrzebuje czegoś.
Albo ludzie i świat potrzebują czegoś. To jest coś, co wy tak naprawdę jesteście w stanie temu światu dać. Co wy jako ludzie jesteście w stanie dostarczyć temu światu. Czyli stworzyć taką sytuację wygrana, wygrana. Czyli ja realizuję siebie. Na przykład jestem, załóżmy, osobą, która uwielbia analizować dane, uwielbia kodować, więc lubię pisać programy. Jeżeli ja to lubię i widzę, że potrzeba jest świata taka, żeby na przykład robić jakieś fajne aplikacje, to ja mam sytuację wygrana, wygrana. Ja wygrywam, bo spełniam siebie jako człowiek, świat wygrywa, bo dostaje ode mnie coś, co jestem w stanie dać. Więc zwróćcie uwagę, jaka ważna jest tutaj kwestia. Nie będziemy w stanie realizować siebie dobrze i satysfakcjonująco, jeśli nie będziemy znać siebie, nie będziemy w stanie siebie ułożyć. Bo jeśli my będziemy mieli tutaj problem z nami, to my skończymy właśnie jako osoby realizujące czyjś pomysł na życie. Będziemy się odbijać od tych osób, nie będziemy czuć, że zmierzamy we właściwym kierunku, nas tu będziemy jakby, no mówiąc brzydko, byle jacy. Więc my musimy najpierw siebie poukładać, najpierw my musimy siebie w cudzysłowie ogarnąć i dopiero z tym ogarnięciem iść do ludzi, iść do świata i wtedy zastanawiamy się, co my możemy tym ludziom zaoferować od siebie. I to jest właśnie potrzeby ludzi i świata. Jak połączymy ten sens nasz indywidualny, o którym przed chwilą była mowa, z tym sensem, który jest związany z potrzebami ludzi i świata, to uzyskamy taki sens międzyludzki. No i potem jest pytanie, że gdybyście mieli coś pozostawić światu po sobie, to w jakiej formie by to było? Czy to by był na przykład, nie wiem, seria wykładów, seria spotkań, książka, może jakaś idea, koncepcja. W 2001 roku w zasadzie kilkunastu programistów spotkało się w Utah na nartach. Oni zaczęli rozmawiać o tym, jak powinien być zarządzany projekt IT i stworzyli taki framework, który się nazywa Agile. I w ramach tego Agile'a, powiedzmy, są różne metodyki tego działania, tak zwane te metodyki zwinne. Jedną z nich jest Scrum. I Scrum, ten Scrum Guide, czyli jak zarządzać tym Scrum, jak to robić, jak sprawić, żeby na przykład w firmach IT to fajnie działało, ma w wersji polskiej ten najnowszy 22 strony. No sami przyznacie, że to nie jest dużo, a to jest coś, co zmieniło świat. Ten właśnie Agile Manifesto, który oni wtedy wytworzyli. Więc pytanie do Was, w jakiej formie by było coś, co byście chcieli zostawić światu? Czy może to by była jakaś powieść, albo jakaś opowieść, albo może scenariusz, albo, nie wiem, przedstawienie teatralne. Być może, tak jak tutaj mamy szansę zobaczyć, jakaś prezentacja. W jakiej formie by było to, co wy byście byli w stanie zrobić? Dlatego, bo wtedy wchodzimy w te szersze aspekty tego, kim jesteśmy jako ludzie, tak? Wchodzimy, zaczynamy się zastanawiać, zaczynamy robić tą część właśnie sensu, meaning, tak? Czyli realizowanie się w szerszym kontekście, pozostawiania światu jakiegoś dziedzictwa. No i na samym końcu, jeżeli połączymy tą indywidualność z potrzebami ludzi świata i z tym dziedzictwem, no to uzyskamy sens uniwersalny, a jak w ramach tego wszystkiego będziemy wiedzieć, za co jesteśmy gotowi poświęcić swoje życie, no to będziemy znali coś, co nazywa się sensem holistycznym.